Pierwsze zadanie ze zbioru z tematu ruch, ruch prostoliniowy jednostajnie zmienny. Zadanie pierwsze, ale wcale nie takie najprostsze. Ale prostsze zadania są w podręczniku. Też są nagrane u mnie na playliście podręcznik Nowa Era, klasa pierwsza. I tam są zdecydowanie prostsze. Tam też tłumaczę i używam wzorów na ruch jednostajnie zmienny. Także odsyłam tam. Warto sobie zerknąć, przejrzeć. Jeżeli jest to dla Was w ogóle niezrozumiałe, to na pewno warto najpierw obejrzeć prostsze zadania. Tutaj będziemy liczyć w tym zadaniu drogę w danej sekundzie ruchu, bo inaczej się liczy drogę, jak na przykład liczymy drogę w ciągu trzech sekund ruchu, albo na przykład drogę w pięciu sekundach ruchu. To jest co innego, jak się liczy drogę w piątej sekundzie ruchu. To jak to się robi, jak policzyć drogę w danej sekundzie ruchu, to też tutaj w omówieniu do tego zadania przypomnę, ale starałam się to bardzo dokładnie wytłumaczyć w filmiku Droga w ruchu jednostajnie zmiennym. To jest filmik dla wszystkich dostępny, także myślę, że najlepiej sobie najpierw na niego zerknąć i wtedy na to zadanie, to wtedy będzie dla Was wszystko bardziej zrozumiałe, tak mi się wydaje. I w tym zadaniu mamy samochód wyścigowy, który po starcie jechał ruchem jednostajnie przyspieszonym i w chwili, kiedy upłynęły trzy sekundy, jego prędkość wynosiła osiemnaście metrów na sekundę. Czyli najpierw był w spoczynku, nie poruszał się, wystartował i po trzech sekundach osiągnął prędkość osiemnaście metrów na sekundę. I mamy policzyć drogę, jaką przejechał ten samochód w pierwszej i w trzeciej sekundzie jazdy. W pierwszej sekundzie jazdy to jest właściwie prosta sprawa, bo tu po prostu liczymy drogę w ciągu jednej sekundy. Jeżeli używamy wzorów na drogę w ruchu jednostajnie zmiennym, to korzystamy najczęściej, ja korzystam z tego wzoru. Z tego wzoru możemy tylko wtedy skorzystać, jeżeli prędkość początkowa jest zerowa, bo ten wzór wywodzi się z tego wzoru, bo jeżeli tutaj za prędkość początkową dam zero, to cały ten iloczyn będzie zerem i wtedy ten wzór na drogę przyjmie postać po prostu a t kwadrat na dwa. Więc korzystam z tego wzoru, kiedy prędkość początkowa jest zero, albo z tego wzoru, kiedy prędkość początkowa nie jest zerem. Z tego korzystam bardzo rzadko, właściwie to wcale, prawie wcale, bo to jest bardziej wzór na równanie, na współrzędne położenia. Wygląda bardzo podobnie, ale tu już akurat nie będziemy mówić na ten temat. I jak chcę policzyć drogę tylko w ciągu pierwszej sekundy ruchu, to jest po prostu droga w ciągu jednej sekundy. Więc y, korzystam sobie z tego wzoru, biorę sobie ten wzór, bo tutaj prędkość początkowa jest zero i y, podstawiam za czas y, jedną sekundę.
Tylko tutaj w tym ruchu nie mam przyspieszenia. Jak się rozwiązuje zadania z kinematyki, czyli zadania no najczęściej z ruchu jednostajnie zmiennego, to korzysta się ze wzoru na drogę i z równania ruchu. Te dwie, te dwa równania się pisze, żeby rozwiązać zadanie i najczęściej o te dwa równania są potrzebne. No chyba że jest bardzo proste zadanie, to wtedy tylko jedno. I tu właśnie jest tak, jest tak, że chcąc um, obliczyć tą drogę, brakuje nam tu przyspieszenia, więc po to piszemy sobie równanie ruchu do tego zadania, żeby wyciągnąć przyspieszenie. Czyli tutaj mamy ruch przyspieszony, także piszemy sobie równanie ruchu dla ruchu przyspieszonego. V zero jest zero, czyli upraszczamy sobie ten wzór i to jest tak, że my liczymy e, przyspieszenie, e, mając podaną prędkość po trzech sekundach ruchu, no to czas tu wstawimy też trzy sekundy. No bo ta nasza prędkość to jest prędkość końcowa po trzech sekundach, więc tutaj mogę też sobie zapisać V K. I po prostu to by było naszym V K, ale to jest tak, że w zadaniach z fizyki, jeżeli mamy dane w postaci V trzy, no to raczej powinnam używać też V trzy, a nie pisać sobie jakieś swoje oznaczenia V K, bo wtedy by się to no, nie zgadzało z tym, co jest podane w treści zadania, tak? Dlatego ta prędkość końcowa to jest ta V trzy, czyli ją wstawiam za końcową. No i czas tutaj wstawię trzy sekundy, dlatego tutaj dałam e, T trzy, bo ta prędkość końcowa została po trzech sekundach osiągnięta, tak? No i wyciągam sobie z tego wzoru wzór na przyspieszenie. I to jest ta prędkość osiągnięta po trzech sekundach przez trzy sekundy. I teraz tak, jeżeli średnio lubimy tą fizykę i jeżeli raczej nie za bardzo za nią przepadamy i jej nie rozumiemy, no to tutaj większość osób by sobie już policzyła, tak? Jeżeli już mogę policzyć, to sobie liczę to przyspieszenie, że ono wyjdzie sześć metrów na sekundę kwadrat. Ale jeżeli tej fizyki chcemy się uczyć tak na poważnie i mamy wymagającego nauczyciela albo myślimy o zdawaniu matury, to raczej powinno się wyciągać wzory końcowe i dopiero na końcu liczyć to, te wielkości, które, które są szukane w treści zadania. A tutaj się pytają o drogę, a nikt się nie pyta, ile wynosi przyspieszenie, tak? Więc jeżeli sobie, więc jeżeli chcecie w ogóle to zadanie policzyć i nie jest ważne tutaj dla Was wyciąganie wzorów, to po prostu możecie sobie to przyspieszenie tutaj wyciągnąć, podstawić tutaj, tak? To co Wam wyjdzie, czyli to sześć. Czasem to będzie jedna sekunda, czyli mnożymy sześć razy jeden przez dwa wyjdzie trzy metry. Ale jeżeli chcę na wzorach, no to tutaj za A wstawiam wzór na A, bo tak powinno się robić już tak w stu procentach prawidłowo. No i mam teraz dopiero ten wzór końcowy i dopiero teraz sobie podstawiam to, co mam w danych treści zadania i wychodzi mi ta droga trzy metry. To jest ta droga w pierwszej sekundzie.
Teraz jak będę chciała policzyć drogę w drugiej sekundzie ruchu, to jest tak, że dobrze sobie zaznaczyć na takiej osi, gdzie jest ta druga sekunda ruchu, bo czasami tu się można pomylić i żeby na pewno się nie pomylić, to polecam rysowanie sobie tej osi, bo tutaj mamy pierwszą sekundę ruchu, tak? Czyli pomiędzy startem a jedynką, to jest druga sekunda ruchu, a to jest trzecia. Więc jeżeli chcę policzyć drogę w trzeciej sekundzie ruchu, to to chodzi o ten moment, tak? To jest ta cała trzecia sekunda pomiędzy drugą a trzecią, więc dlatego tak się ją zapisuje. Że to nie jest, bo S dwa zapisujemy jako drogę w ciągu dwóch sekund. S trzy zapisujemy drogę w ciągu trzech sekund, natomiast S dwa trzy to oznacza drogę w trzeciej sekundzie. Mam nadzieję, że teraz jasne, dlaczego tak zapisujemy. I tą drogę w trze-, w trzeciej sekundzie obliczamy ze wzoru, że to jest, e, droga w ciągu trzech sekund, bo zobaczcie, ta droga tu pokonana w tym czasie, to będzie droga pokonana w tym całym czasie minus droga pokonana w tym czasie. Czyli dlatego jest to droga pokonana w ciągu trzech sekund minus droga pokonana w ciągu dwóch sekund. A dokładnie w tym filmiku jest to wytłumaczone. Em, więc jeżeli nie zrozumieliście z takiego mojego tłumaczenia na szybko, to ten filmik koniecznie proszę sobie przejrzeć, bo tam się no, bardzo postarałam, żeby to było dla Was jasne. Mam nadzieję, że mi się to udało. No i teraz liczymy jeszcze tą drogę w trzeciej sekundzie ruchu. E, no to piszemy sobie wzór, że to jest droga w ciągu trzech sekund minus droga w ciągu dwóch sekund. I teraz wyciągamy na te drogi wzo-, wzór, e, i uważamy, czy tutaj prędkość początkowa jest zerowa, czy nie, bo jeżeli tak, to korzystam z tego uproszczonego wzoru, natomiast gdyby nie była zero, to pamiętamy, że nie mogę z tego wzoru skorzystać, tylko wtedy korzystam z tego wzoru. Polecam Wam, y, oglądać sobie też zadania, które nagrywam ze zbioru i podręcznika W S I P, zwłaszcza ze, ze zbioru, bo tam jest bardzo dużo zadań, które się pokrywają z tym, y, co Wy tutaj macie i są one dosyć mocno róż-, różnorodne, ciekawe. E, U Was też są, e, są fajne, ale na pewno są trochę innego typu i to jest tak, że jak jest przedmiot ścisły, mm, to moim zdaniem można się najlepiej go nauczyć. Jeżeli widzicie dużo różnych rozwiązanych zadań i je rozumiecie, to wtedy jest to dobry krok do tego, żeby samodzielnie umieć je rozwiązywać. Także tam jest ich naprawdę dużo i też wszystkie są, e, w Waszym temacie. Może nie wszystkie, bo tam nie wszystkie tematy się dokładnie pokrywają w tych działach, ale tam myślę, że dobrze sobie zerknąć i, i znaleźć, e, podobne zadania, e, które są u Was. No i rozpisujemy sobie te wzory, czyli z tego wzoru, czyli droga, e, po trzech sekundach to jest, e, te trzy tutaj wpisujemy, dlatego że to jest wtedy czas trzy sekundy, tak się zapisuje po prostu te trzy, no bo te trzy to jest czas po trzech sekundach, czyli trzy sekundy. Em, S dwa, no to czas po dwóch sekundach wpisujemy.
A jest to samo, dlatego że jest to ruch jednostajnie przyspieszony, więc przyspieszenie jest to samo cały czas. No i potem te wzorki tutaj e, podstawiamy. Oczywiście dla osób, które chcą sobie policzyć, bo, no bo po prostu sobie liczą, no to można sobie oczywiście wykorzystać to policzone wcześniej przyspieszenie i już policzyć, ile te drogi wynoszą. Tylko tak jak mówiłam, nikt się o nie nie pytał, więc prawidłowo powinniśmy ich nie liczyć, tylko tą. Więc wyciągamy na nią wzór końcowy. Tu można A na dwa wyciągnąć sobie przed nawias. No i potem postawiamy i obliczamy. Ten wzór końcowy to jest ten na biało. No i wychodzi nam piętnaście metrów. I czy coś jeszcze tutaj trzeba było policzyć? No nie, to już jest wszystko. Zapraszam do wspierania mojego kanału.